Szefie, bo tam za ogrodzeniem to ludzie z widłami i pochodniami na nas krzyczą. Nie da się pracować w takich warunkach. A to co oni tacy dzicy? Z Ursynowa się zjechali czy co? Nie, tam to lokalni tu z Wilanowa jakieś protesty uskuteczniają. Andrzejka obrazili i powiedzieli, że brzydko buduje. Andrzejek brzydko buduje? Co też za brednie, przecież to mądry chłopaczyna jest. O masz no! I kamieniami rzucają, żeśmy tylko nie kontynuowali. Niech szef ich skrzyczy czy coś. Drogie panie i wy ich wierni giermkowie, o co wam chodzi?
Panie, co to jest za wymysł, żeby jakieś zabawkowe sklepy u nas na naszym szlachetnym Wilanowie stawiać?
Co? Dlaczego zabawkowe?
A co? Może Dino to poważna nazwa?
Pani kochana, a pani dziecko to jak ma na imię?
Marysia Willanowa.
I pani uważa, że to imię jest poważne?
A pan się nie wtrąca w nie swoje sprawy, dobra?
A ten market to pani sprawa?
Tak, bo ja tu mieszkam.
A ja tu z moją firmą buduję i proszę mi Andrzejka więcej nie obrażać.
Ta, bo co nam pan zrobisz?
Zadzwonię po panią Tereskę.
Co zrobi? Po Tereskę? Zapytaj go, czy piękną. Co? Jak? Zapytaj go, czy po Teresę piękną. A czy chodzi o Teresę Piękną, tą z przedszkola?
Dokładnie tak. I co teraz?
A teraz to koniecznie część druga.